Dzień dobry. Siedmiolatka rośnie, nawet zakwitła. Nie wiem, czy wiecie, ale bardzo dobre są te kwiatki do jedzenia. Smakują jak szczypior. Pszczółki też lubią. I poranny z kawusią przegląd szklarni. Cebula zaraz wyjedzie, bo to tylko tymczasowe miejsce. Zjemy ją. Niech rośnie na zewnątrz. Tu mamy już paprykę chili, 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 chili i jeszcze raz chili. Musi być ostro. A tu nasze rozsady. Kwiatki i warzywka. O, tu na przykład bazylia, maciejka, dużo lwiej paszczy, aksamitki, jakiś rumianek się zaplątał, myśleliśmy, że to czarnuszka, pietruszka, jakieś inne werbeny, cynie, aksamitki, ogórki, dynie, nawet arbuz gdzieś tam się trafił, ogórki szklarniowe, dużo lwiej paszczy, tutaj zatrwian, bardzo ładny kwiatek, kosmos, aksamitka, szczypior, właściwie to cebula, por i jeszcze pomidorki różne powysiewane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W tym roku późno wysialiśmy. No i szklarniowe centrum dowodzenia. Przymrozki przetrwał nasz winogron. Miejmy nadzieję, że będzie dużo owoców, a tak to się zapowiada, bo pełno kwiatów mamy. No i co? Udanego dnia! Pozdro!